Czy da się wyleczyć łysienie androgenowe? No i niestety odpowiedź jest taka: nie. Ja jestem tego przykładem. Niestety można je zaleczyć, można fajnie z nim funkcjonować, ale zawsze z tyłu głowy trzeba mieć tą uważność na te włosy. Kiedy one zaczynają się pogarszać, tak? Na przykład w momentach większego stresu, w momentach leczenia, osłabienia organizmu, niedoborów witaminowych, operacji, jakichś zmian, ten proces chce zacząć ruszyć jeszcze z większą siłą. Więc to nie jest tak, że zrobicie sobie zabiegi, że te włosy Wam zarosną do takiego etapu, do jakiego mamy możliwość, że one już więcej nie wypadną. Absolutnie to nie jest prawda. Cały czas zwracamy uwagę na włosy i robimy wszystko, żeby jak najlepszym stanie je utrzymać, czyli trzymamy się dalej diety, trzymamy się suplementacji, trzymamy się pielęgnacji odpowiedniej do, dobranej do skóry głowy. To nie jest tak, że kończycie zagęszczać włosy i kończycie przygodę z włosami. Absolutnie nie, nie da wyleczyć się łysienia androgenowego.